Terakotowa armia, czyli znajdujące się w Chinach potężne odkrycia archeologiczne, bardzo ciekawe, bardzo interesujące, nie tylko dla fanów historii, dla fanów archeologii, ale dla każdego turysty. Czym jest terakotowa armia? Oczywiście jest to około osiem tysięcy sto figur żołnierzy, oficerów, urzędników, zwierząt, koni, a także broń, wozy bojowe, naprawdę cała masa rzeczy. I pamiętajmy, że to jest wszystko nadal badane, nadal odkrywane i tych figur może być o wiele więcej. Wszystkie te figury zostały wykonane z terakoty, czyli wypalonej gliny. Figurki są naturalnej wielkości, czyli ci ludzie przedstawieni tam mają od stu sześćdziesięciu dwóch do dwustu dwóch centymetrów wzrostu i każda z tych figur przedstawia innego człowieka. Ma inne rysy twarzy, jest, inna, jest uzbrojona w ten sposób, w jaki były te jednostki wojskowe y, uzbrojone w tamtych czasach, czyli pełna personalizacja. Oczywiście dół postaci jest ym, raczej podobny, ale wszystkie rysy twarzy, wszystki, cały wygląd został oddany tak jak prawdziwych ludzi. Figurki były pomalowane na różne kolory, czerwony, niebieski, różowy, złoty, ale niestety kiedy odkryto to wszystko, od, ym, można powiedzieć, dostało się tam powietrze, to te kolory zaczęły bardzo szybko znikać, niektóre wręcz w oczach i teraz te wszystkie figury mają taki kolor, jak widzimy na ekranach, na monitorach. Niestety wszystkie są szare, a to powstrzymywanie przed utratą no nie za bardzo idzie. Jak to pomalować, jak to sprawdzić, nad tym badania oczywiście trwają. Żeby te wszystkie figury mogły być pionowe, to dół ich ciała jest lity, żeby był po prostu ciężki. Natomiast góra ciała jest pusta w środku, tak żeby po prostu one nie upadały, żeby trzymały pionową postawę. Kiedy dokonano odkrycia? W marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku trzech rolników przypadkowo je odkryło, wysłano wszystko do odpowiednich urzędów w Chinach i rozpoczęły się prace archeologiczne. A w jaki sposób powstały?
Są one jedną z części, można powiedzieć, grobowca chińskiego cesarza Qin Shi. Armia znajduje się półtora kilometra od sarkofagu, była tworzona przez trzydzieści osiem lat, a w dwieście dziesiątym roku przed naszą erą umieszczono ją w tym podziemnym pomieszczeniu. Miało ono wielkość dwieście dziesięć na sześćdziesiąt metrów i trzy metry wysokości. Ono się w, po kilkudziesięciu, po kilkuset latach zawaliło i zasypało zawartość ziemią. Pamiętajmy jednak, że ten grobowiec, a raczej można powiedzieć metropolia, to nie tylko ta armia. To najprawdopodobniej prawie sto kilometrów kwadratowych terenu, więc te figury mogą być tylko niewielką częścią. Wróćmy jednak do tych figur. Jest tam kompletny pułk piechoty, trzy tysiące dwieście dziesięć żołnierzy, wozy bojowe, cały oddział kawalerii, oddziały pomocnicze, dowództwo i dwór cesarza. Wszyscy żołnierze stoją w szyku bojowym. Dlaczego to wszystko powstało? W tamtym okresie, we wcześniejszym okresie, kiedy umierał władca, większość jego dworu i część jego mm, najbliższej gwardii żołnierzy po prostu zosta- była zabijana i chowana tuż obok tego władcy, tak żeby po prostu służyła mu w zaświatach. No wtedy było takie zwyczaj, przekonanie. Ale ten cesarz stwierdził, że nie zabije tych ludzi, tylko po prostu stworzy ich rzeźby. Nie przeszkodziło mu to w tym, że kiedy skończono budować ten grobowiec, to niewolnicy, którzy pracowali w tym przy budowie, po prostu zostali zabici i pochowani tuż obok. Poza tymi figurami żołnierzy, urzędników, dowódców, oficerów jest tam pięćset dwadzieścia figur koni pociągowych, sto pięćdziesiąt figur wierzchowców, sto trzydzieści wozów wojskowych. Ale jest to niewielka najprawdopodobniej część. Tak jak wspominałem, to wszystko może mieć nawet sto kilometrów kwadratowych. Ten cały kompleks zbudowało siedemset tysięcy rzemieślników i niewolników. Ponieważ zbadano tylko część tych figur, chociaż według legend jest ich milion, to tych figur może być znacznie więcej. Wiemy nawet, gdzie jest ten grobowiec, gdzie jest ta, to centralne miejsce, gdzie pochowano tego cesarza, jednak na razie nie dochodzi do mm, badań archeologicznych. Wytłumaczeń jest kilka. Jednym z nich jest to, że według legend ten grobowiec to takie odtworzenie naszego świata z morzem i rzeką stworzoną z płynącej rtęci. Wiemy, że rtęć jest bardzo niebezpieczna dla zdrowia, potrafi zatruć ziemię, powietrze i o, są pewne obawy, że ta rzeka rtęci naprawdę może być w tym grobowcu. Jeśli się go otworzy, to to wszystko się wyleje.
Chociaż najprawdopodobniej te, początek tych badań to jest kwestia najbliższych lat i wszystkie te trudności zostaną przezwyciężone. Czyli ta terakotowa armia, którą znamy, którą oglądamy właśnie na naszych, przed naszymi oczami, może być tylko częścią większej liczby, czy to armii, czy też całego dworu. Ale i tak robi potężne wrażenie. Ponad osiem tysięcy figur, koni, ludzi z odwzorowaniem rysów twarzy, każda inna, każdy koń jest inny. To wszystko zostało stworzone w sposób indywidualny. Coś, co naprawdę robi wrażenie, ale pamiętajmy, że zaprzęgnięte do tego było całe cesarstwo. No i dlatego mamy takie spektakularne efekty. Dziękuję za uwagę, zapraszam do skomentowania, ocenienia, zasubskrybowania kanału, spojrzenia na inne materiały. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność jest ważna i pomaga rozwijać się temu kanałowi. Dziękuję za uwagę.